A dzisiaj pokażę Ci, jak kupować bitcoiny albo inne kryptowaluty na stronce Binance za pomocą karty kredytowej albo w tym przypadku karty debetowej. Początkowo, aby zakupić bitcoiny na stronce Binance, oczywiście musimy na nią wejść, a potem oczywiście się zarejestrować. Ten proces akurat jest bardzo szybki, także początkowo wybieramy opcję zarejestruj się, a potem wpisujemy nasz e-mail oraz hasło, no i wybieramy opcję Create Account. Teraz na maila dostaniemy wiadomość z kodem potwierdzającym. Gdybyście nie mogli jej znaleźć, to przeszukajcie też zakładkę spam, bo prawdopodobnie ta wiadomość może też równie trafić do tej zakładki. Po wpisaniu kodu strona nas przywita i od razu zaproponuje wpłacenie środków, albo oczywiście naszych kryptowalut, kto jak woli. Na początku jednak przejdziemy do samej strony. Teraz, aby przyjemnie nam się pracowało, wypadałoby zmienić język, który na niej panuje. Więc klikamy w prawym górnym rogu ekranu na słowo English łamane na dolary. No i wybieramy dowolny język, który nas interesuje. Mnie w tym przypadku jak najbardziej interesuje język polski. Też tym bardziej w ramach tego, że jest to film tutorialowy, no i chciałbym Wam w prostszy sposób objaśnić, jak można kupić te bitcoiny. Dlatego też wybieram polski. No jak widzicie, strona automatycznie nam się przetłumaczyła na język polski. A waluta domyślna zmieniła się aktualnie z dolarów na złotówki. Ale w porządku. Zabierzmy się w takim razie za kupienie kryptowalut. Aby kupić bitcoiny, wybieramy w tym przypadku opcję kup kryptowaluty. Po najechaniu na tą opcję rozwinie nam się lista. W tym miejscu możemy, jak widzicie, kupić bitcoiny za pomocą karty kredytowej, Visa bądź Mastercard. Dalej mamy przelew bankowy, mamy poniżej też saldo gotówkowe, płatność za pomocą stron trzecich, czy w tym przypadku depozyt. Ja wybiorę w tym przypadku płatność kartą. No i w tym momencie, jak widzicie, możemy podać kwotę, za którą chcemy kupić kryptowalutę. Więc dla przykładu wpiszę powiedzmy tyle. Po prawej stronie możemy wybrać walutę, w której chcemy płacić, a właściwie dokonać transakcji. Jeśli oczywiście mamy środki w dolarach na powiedzmy koncie wielowalutowym, no to oczywiście możemy sobie wybrać inną walutę niż złotówki. Poniżej oczywiście wybieramy konkretną kryptowalutę, która nas interesuje. U mnie niech to powiedzmy będzie bitcoin. No i oczywiście wybieramy formę płatności, czyli oczywiście postawiam kartę. Po kliknięciu zakup bitcoin powinno nam wyskoczyć okienko, w którym będziemy mogli uzupełnić nasze dane, dane naszej karty, no i oczywiście zakupić te bitcoiny. Na koniec tylko wspomnę jeszcze, że na stronce panuje dzienny limit. Do dokonywania innych transakcji będzie wymagane zweryfikowanie naszego konta za pomocą w tym przypadku numeru telefonu lub po prostu konta Google. Weryfikacja ma parę etapów i każdy z nich zwiększa dzienny limit naszego przepływu możliwości transakcji. No i w sumie to tyle, także jeśli zastanawiałeś się, w jaki sposób kupić bitcoiny za pomocą strony Binance, no to przedstawiłem to mniej więcej w taki prosty sposób w tym filmie. A jak widać, nie jest to zbyt trudne. Z mojej strony to było wszystko. Miłego dnia. Cześć.